Hej, cześć, witajcie na moim kanale, na moim kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj będziemy sobie grali solo Karlem, bo na nim właśnie mam misję. Pewnie w komentarzu yy, piszecie, gdzie jest Dawid. Dawida w tym odcinku, Dawida w tym odcinku niestety nie ma, ale powinien się w kolejnym odcinku pojawić. Tutaj mamy właśnie Surge'a. Dobra, rozwalę sobie. Teraz, o, tutaj są dwa kuby, więc wiecie, widzowie, co ja mogę zrobić? Zbieram sobie to. I tak sobie robię. W sumie niepotrzebnie paliłem. Teraz go muszę tego El Primo trafić. No niestety nie, nie chcę z nim soja. Niestety, o Boże, laga mam. No padam, widzowie, na pewno. Aha, ta Emz mnie nie podjechała. Na szczęście dla mnie. Tutaj niestety, o Boże, szel, no i tutaj zbieram sobie. To jest El Primo. Aha, dobra, dobra, nie, nie biję tego El Primo. Skończył mi się soczek. Jak widzicie, więc tego Gina bardzo, bardzo się boję. O Boże! No, to jest niestety moja, moja śmierć. No, padłem niestety. Dobra, Karlem. Karlem, widzowie, nie będziemy grać. Zagramy sobie. O, zagrajmy sobie. Zobaczymy, na kim w ogóle mamy misję. Na razie z misjami, jak widzicie, widzowie, cienko. Wygraj po prostu na solo, zrobię po prostu. Więc zagramy. Ciężki wybór. Ale dobra. Zagramy sobie. Zagramy sobie Dynamike'iem. Dynamike powinno pójść dosyć dobrze. Tutaj zagramy kimś z, wyż z wyższej rangi. Myślę sobie taką emotkę. Z kropelką. To lecimy, otwieramy tego. Albo... Dobra, nie będę. Ja tutaj kampię cały czas przy tym kubie. Dobra, zestunowałem go, więc on już tutaj ma przegibane ze mną.
Mortis go dojeżdża. No i no ja padam. Aj, widzowie, niestety on mnie porobił. Tam był ten mój low. Dobra, wybierzemy kogoś z mocnych zadymiarzy. A zagramy sobie... Dobra, zagramy sobie Leonem. Dajcie znać w komentarzach, pod tym odcinkiem dajcie znać w komentarzach, czy, czy wolicie, żeby odcinki były długie, czy po prostu chcecie, żeby odcinki o długie, to znaczy, że chcecie, żeby odcinki trwały po na przykład dwadzieścia dwie minuty, na przykład chcecie, żeby odcinki trwały trzynaście dwanaście minut. To niestety, dobra, rzucam to. On chyba nie chce. Chyba się mnie przestraszył. Tutaj niestety ma... Tutaj ma dwa tysiące. Nie! dziewięćset H P. dziewięćset H P. No. Miałem takiego laga niestety. Na razie cienko widzowie idzie z pucharkami. Cienko dosyć. No dobra. A zagramy sobie Mortisem. Sprawdzimy, czy on będzie chciał zagrać. Bo na razie nie odbiera. No to lecimy. To widzimy się w gierce. Dobra, zaczynam gierkę. To jest jakiś Mortis. Może widzi... Dobra. Ja bym z chęcią sobie na tym Mortisie nabił ulta. Choć on rozpocznie bitkę, to chyba będzie trzeba walczyć. Dobra, lecimy. Tutaj mamy Tarę. Aha, dobra. Ja się go przestraszyłem. Ten Secz w sumie mógł mnie podjechać. Mamy Mortisa. O, ile cubów? No, niestety ten Poco chyba jest w naszym teamie, ale deda. Dobra, on chyba się ze mną...
Ja sobie zbiorę tego soczka. Dobrze, że znalazł mi się taki teammate. Ja go nie chcę porobić, choć mnie kusi, ale go nie porobię. Nie, nie! Porobił mnie. Co za gościu. No dobra. Lecimy. Jutro pojawi się odcinek, jak będę e, otwierał big boxy e, z, e, z tamtego odcinka. Więc e, radzę, radzę wam na niego wpaść, bo będzie się działo. Dobra. Lecimy. Tutaj mamy Gina. Stu ma nadal ulta. Tutaj może być dosyć ciężko. I czy ta była Piperka? Nie, nie ta. Tutaj mamy Sportce, więc pasowałoby na nim ulta nabić albo go zabić. To niestety nic z tego nie będzie. Myślałem, że mnie zacznie atakować. Anita też chce teama? No, chyba nie chce jednak. No to muszę z nim uciekać. No myślę, miałem tutaj przez chwilę laga. Boże, widzieliście, widzowie, jak ja przed nimi uciekam. No Mortis jest właśnie taką typową postacią do ucieczki. No i porobił mnie. No cóż, to takie są, takie są postacie na solo. Co mamy w sklepie? Jest ta Hermes Max. Fajna. Dobra. Dobra, to zagramy sobie tym razem. Zagramy jeszcze jedną gierkę tym stylu. A nie, zły. Ten gadżet był dobry. Zerowy opór. Lecimy. Dobra. Mamy El Primo, więc najprawdopodobniej on zacznie ode mnie uciekać. No. Nie wiem, widzowie, czy się z nim steamować. Bym musiał wziąć jakiegoś cuba. No muszę na pewno jednego wziąć, bo z trzy tysiące dziewięćset życia to teraz troszeczkę podejrzany jestem. Więc pewnie ludzie będą chcieli mnie zabić. Ten ból, nie wiem dlaczego się do mnie pcha. Jak skrzynka jest przecież moja. Teraz ja to, widzowie, zrobię o tak. Niestety tutaj porobili El Primo, więc...
Chwila, czy tam był, e, był z serduszkiem? Dobra, lecę do nich. No tutaj niestety. Ej, ty, myślałem, że oni mnie podjadą. Dobra. No, że tutaj ma bardzo, bardzo ciężko. Przydałoby się wziąć ten soczek. Nie! Tutaj spanikowałem totalnie. To jest chyba ten El Primo, ale... O, właśnie mi się podoba ta... Dobra. Aha. Tutaj sobie na nich nabiję ulta. O Boże. Mamy Mortisa, dobra, stymujemy się z nim. Nie! Nie! O Boże! El Primo! No, El Primo pada. Mam nadzieję, że ten game nas nie zdradzi. O dobra, Max mi zostawiła soczka, więc bardzo jej za to dziękuję. Ty, a jaką... Ej, no! No! Dobra, no i, no i pozamiatany z Max. Łatwiutko lecimy. Myślę, że dobiłem sobie stu na siedemset pięćdziesiąt na odcinku. Nie wiem, ale ten Mortis no źle zrobił, że pokonał tego tego Gale'a, bo on miał szansę mnie zabić, dlatego chciałem już zabić tego. Dlatego chciałem go zabić. Tutaj właśnie może być kampić ten Mortis. Rozwalam sobie tę, tą skrzynkę. O, króliczkowa Max. O. Mi się podoba, jak ta Max Max tego ma. Tego swojego yy, z tym lajkiem, jak mówi. Bo wtedy to, yy, bo wtedy to tak bardzo ładnie idzie. To mi się naprawdę bardzo podoba. Wbijam. Nie. Ty, co ja, jak ja padam, widzowie? Ty, Boże. O właśnie. Naprawdę mi się to, te, te, ten głos tak naprawdę bardzo podoba. Tu Max powinna dać... Proszę, Max, daj tą emotkę.
Nie wiem, czy... Dajcie widzowie znać w komentarzu, czy wam, wam się też... O nie, no i Stu pewnie. Stu, zostaw moją... Daj lajka. No nie dała. Aha, wzięło mi, no dobra. Na ogół spoko ten skin. Nie. Max! Dobra, na szczęście nie padła. Czemu ona nie daje? Dobra. Jej nie zamierzam zabić. Tylko chcę nabijać ulty. Dawaj lajka. Dobra, i właśnie widzicie, Max wam zostawia łapeczkę w górę. Ty, jak tam... Nie! Dobra, na szczęście ja to sobie zbiorę. I pan Pi niestety... Dobra, pokonałem go. Nie! Nie! No dobra. No pokonała mnie. No mówi się trudno, ale dobra. Plus osiemnaście pucharków, sto siedemdziesiąt tych. Do Big Boxa troszeczkę. Dobra, myślę, że zagramy ostatnią gierkę na tym odcinku. I będę się już z wami żegnał. Lecimy. I jak tak jak mówiłem wam na, na początku odcinka, tak mniej więcej, żebyście da, dali znać w komentarzu, czy takie odcinki wam się podobają, czy chcecie, czy chcecie długie, czy chcecie, żeby były po takie piętnastominutowe. Naprawdę, wy możecie... Ja tutaj niestety wzięła mi. Mam jednego kuba, więc to jest bardzo, bardzo źle. Dobra, tutaj są primosk, więc ja mogę do nich... One chyba przede mną uciekają. Możemy w sumie ich zaatakować, wiecie widzowie. On raczej go zacznie go... Ej, ty. Nie. Tutaj smu... Oby mu... Nie! Ty widzicie, jak ja spamowałem tymi swoimi ultami? Takie chyba z sześć ultów pod rząd. No niestety mnie porobili. Dobra. Skoro ta gierka była taka szybka, to zagram jeszcze ostatnią gierkę. A ja cały czas spamowałem tymi swoimi ultami. O, jest tam moja Max.
Tutaj będzie trzeba jakoś uciekać. Dobra, nabiłem ulta. Nie wiem, czy chcę w sumie się teamować. Tego Bulla w sumie trzeba zabić. Dobra, ta Max odpala skrzydełka i leci. Tym dziwne, że ten Bull ją nie zwa. <coughs> Dobra, dawaj, Max. Ej. Dobra, myślałem, że Mortis chce nas atakować. Czemu ta Max nie daje? Aj. Szkoda, że ta Max nie daje tego lajka. Dobra, tutaj mamy Edgara. Więc patrzcie na to. Dobra, podjechałem go, więc ciekawe, ej, zgadujcie w komentarzach, macie dwie sekundy. Czy oni się przestraszą, jak ja do nich pójdę. Dobra. Ej, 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 ej. O, dobra. Dobra, trzy. Ja to zbiorę, Mortis. Nie powinno być najgorzej. Ej, ty, mam laga. Go można zabić w sumie. Nie! Nie! Dobra, ja to zbieram sobie. Nie! O Boże! Boże, gdyby... Aha, już jest nas czterech. Chyba ten dżin nie był w naszym sojuszu. Dobra, nie chcę zabijać tej Max. To Max bardzo lubię tylko ze względu na to, że ma emotkę. No a ten... Stu... Dobra, ej, patrzcie. Czy zrozumiem? Walczymy. Walka. Będą walczyć? Wygrała Max. Chyba skapowała, o co chodzi. Ja już uciekam w strefę. Dobra, jak widać ogarnęła, że, że mają się nawalać. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie strzelić łapeczki w górę, subika, subika z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się. Cześć.